Słuchajcie, ponieważ nie wiem, czy to nie mój ostatni raz, to pozwolę sobie powiedzieć wam trzy krótkie słowa po tych dwóch latach. Po pierwsze, dziękuję. Dziękuję wam za wszystko, za każde spotkanie, za każde dobre, za każde też złe słowo. Dziękuję wam za te dwa lata. Praca w charakterze marszałka z wami była dla mnie naprawdę zaszczytem. I mówię to z całego serca, do wszystkich was. Po drugie, chcę was przeprosić. Chcę was przeprosić za wszystko, co było nie tak. Chcę was przeprosić za wszystko, co było nie tak, za może za dużo sucharów czasami, za jakieś nieuprzejmości czy nerwy. Z całego serca przepraszam i chcę też was prosić, żebyście zatrzymali ten czas w dobrej pamięci, ten nasz wspólny czas i żebyście trzymali za mnie kciuki, niezależnie od tego, gdzie będziemy się spotykać. Serdecznie wam z całego serca wszystkim wam dziękuję.